Witam Was, dzień dobry. Dzisiaj zrobimy sobie zadanie z klasy pierwszej dotyczące wyznaczania sumy i części wspólnej podanych zbiorów. Dokładnie na czym polega suma i część wspólna jest powiedziane w innym filmiku. Zapraszam do linku w opisie, a tutaj już przejdziemy do konkretów. Żeby wyznaczyć sumę zbiorów A i B, piszemy sobie symbol sumy, czyli A suma B i wypisujemy wszystkie elementy, które są w którymkolwiek zbiorze. Tutaj bez powtarzania. W zbiorze A jest jedynka, jest dwójka, jest trójka i widzimy, że w zbiorze B trójka też już jest, więc już ją ujęłam tutaj. I jedźmy po kolei. W zbiorze A jest piątka i ósemka, ale po drodze w zbiorze B mamy czwórkę, więc biorę tą czwórkę z B, biorę piątkę, bo jest w obydwu, biorę szóstkę, bo jest w B, biorę siódemkę, bo jest w B i biorę ósemkę, bo jest w A. Czyli mówiąc inaczej, wypisuję wszystkie elementy, które należą do któregokolwiek ze zbiorów, to jest ich suma, ale bez powtarzania, bez wypisywania powtórnego tych elementów. Natomiast część wspólna zbiorów, inaczej iloczyn, zapisujemy symbolem takim i iloczyn, czyli inaczej część wspólna, to jak sama nazwa wskazuje, wypisujemy to, co jest wspólne, czyli to, co się powtarza w obydwu tych zbiorach. To tutaj wystarczy popatrzeć. Powtarzającym elementem jest trójka i powtarzającym elementem jest piątka. I tyle. To jest część wspólna zbiorów A i B. W podpunkcie B suma zbiorów. Znowu wypisujemy wszystkie elementy, które należą do któregokolwiek z tych zbiorów. I teraz mogę sobie kolejność tak naprawdę zapisać tak, jak mi wygodniej. W zbiorze B jest 5, 4, 3, 2, 1, ale mogę napisać 1, 2, 3, 4, 5. I to już jest odpowiedź pełna, dlatego że czwórka i piątka jest w zbiorze B i w zbiorze A też jest, więc już zostało to wypisane. Natomiast część wspólna zbiorów A i B to jest to tylko czwórka oraz piątka, bo to są elementy, które są w obydwu zbiorach, w każdym z tych zbiorów. I jak widzicie, tutaj się wydarzyła taka ciekawa rzecz. Może tak być, że suma tych zbiorów jest jednocześnie równa zbiorowi B, prawda? Zauważcie, że to i to to jest to samo, tak? Ten sam zbiór. Może tak być, czyli w tym wypadku piszemy sobie tutaj, że suma jest równym zbiorem co zbiór B. Natomiast część wspólna akurat wyszła takim samym zbiorem co zbiór A. W zbiorze, w podpunkcie C Te kropeczki, które są w tych zbiorach, oznaczają, że mamy pewien układ elementów, który już się jakoś regularnie układa. Czyli jak mamy w zbiorze A 0, 3, 6, 9 i kropeczki, kropeczki aż do 30, to znaczy, że idziemy co 3, co 3, aż dojdziemy do 30. Natomiast w zbiorze B idziemy co 6, aż dojdziemy do 30. Czyli tutaj trzeba troszeczkę wyobraźnię uruchomić, co będzie sumą tych zbiorów, czyli to, co będzie wszystko jedno w którym. No to ponieważ zobaczcie, skoro w zbiorze A są elementy co 3, to znaczy, że cały zbiór B też w nim będzie, bo tak, 0 mamy, szóstka jest w zbiorze B, ale w zbiorze A też będzie szóstka, bo ona jest co 3, więc ta szóstka też się zdarzy. Czyli żeby wypisać sumę, to wypisujemy wszystko, cokolwiek jest w A lub w B. Czyli będzie 0, będzie trójka, szóstka, dziewiątka i tak dalej. Mogę sobie napisać kropki aż do 30, czyli znowu tutaj pokrywa mi się ta suma całym zbiorem A. Bo wszystkie elementy, które są w zbiorze B, też są w zbiorze A, bo jakby ta częstotliwość tutaj się w jednym zbiorze jest gęściej, w drugim jest rzadziej, ale tak naprawdę te elementy się powtarzają. Natomiast iloczyn, czyli część wspólna zbiorów, to wypisujemy to, co jest wspólne, czyli wspólnymi elementami jest z kolei tutaj 0, 6, 12 i tak dalej, aż do 30. Czyli z kolei tutaj zbiór B jest częścią wspólną obydwu tych zbiorów. W podpunkcie D zbiór A układa się tak. To są liczby parzyste od dwójki, 2, 4, 6 i tak dalej, i tak dalej do 20. A w zbiorze B są liczby nieparzyste od jedynki poprzez 3, 5 i tak dalej do 19. Więc zastanówmy się, co będzie sumą. Sumą będą wszystkie elementy, które są w którymkolwiek z tych zbiorów, czyli tak naprawdę jedynka, ale dwójka, trójka, ale czwórka, bo biorę tak raz jeden z A, raz jeden z B, żeby mi się ta kolejność ułożyła ładnie. Więc już widzimy, że tak naprawdę będą to wszystkie liczby od jedynki do 20. To jest suma tych zbiorów. Natomiast co jest częścią wspólną? No widzimy, że skoro zbiór A to są same liczby parzyste, a zbiór B to są same liczby nieparzyste, to nie ma żadnego elementu, który by się powtórzył. Więc częścią wspólną w tym przypadku jest zbiór pusty. Czyli nie ma żadnego elementu, który jest taki sam w tych dwóch zbiorach. Ok. W tym zadaniu tyle. Także z mojej strony to wszystko. Zapraszam do śledzenia kolejnych zadanek, a na teraz dziękuję za uwagę.